Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Wieczorem w dniu zmartwychwstania, tam gdzie przebywali uczniowie, choć drzwi były zamknięte z obawy przed Żydami, przyszedł Jezus, stanął pośrodku i rzekł do nich: pokój wam. A to powiedziawszy, pokazał im ręce i bok. Uradowali się zatem uczniowie, ujrzawszy Pana. A Jezus znowu rzekł do nich: pokój wam. Jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Po tych słowach tchnął na nich i powiedział im: weźmijcie Ducha Świętego, którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. Ale Tomasz, jeden z dwunastu, zwany Didymos, nie był razem z nimi, kiedy przyszedł Jezus. Inni więc uczniowie mówili do niego: widzieliśmy Pana. Ale on rzekł do nich: jeżeli na rękach jego nie zobaczę śladu gwoździ i nie włożę palca mego w miejsce gwoździ i ręki mojej nie włożę w bok jego, nie uwierzę. A po ośmiu dniach, kiedy uczniowie jego byli znowu wewnątrz domu i Tomasz z nimi, Jezus przyszedł, choć drzwi były zamknięte, stanął pośrodku i rzekł: pokój wam. Następnie rzekł do Tomasza: podnieś tutaj swój palec i zobacz moje ręce. Podnieś rękę i włóż w mój bok i nie bądź niedowiarkiem, lecz wierzącym. Tomasz w odpowiedzi rzekł do niego: Pan mój i Bóg mój. Powiedział mu Jezus: uwierzyłeś, dlatego że mnie ujrzałeś. Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. I wiele innych znaków, których nie zapisano w tej księdze, uczynił Jezus wobec uczniów. Te zaś zapisano, abyście wierzyli, że Jezus jest Mesjaszem, Synem Bożym, i abyście wierząc mieli życie w imię Jego. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Usiądźmy. Pan mój i Bóg mój. Cichym bohaterem dzisiejszej Ewangelii jest święty Tomasz Apostoł.
Wieczorem w dniu zmartwychwstania, mimo zamkniętych drzwi wieczernika, Pan Jezus przychodzi do swoich uczniów i pozdrawia ich słowami: pokój wam. To jest najcenniejszy dar, który bezpośrednio po zmartwychwstaniu przekazuje swoim uczniom. Cel Jego przyjścia jest podwójny. Po pierwsze, pragnie ich pokrzepić i umocnić i zapewnić, że prawdziwie zmartwychwstał, a po drugie chce im oznajmić wolę Ojca i przygotować do misji, do której zostali wybrani. Jednak wśród zgromadzonych uczniów zabrakło niewiernego Tomasza. Jego ścisły, można powiedzieć, logiczno-matematyczny umysł, a może podrażnione ego, że jemu Pan Jezus się nie ukazał, zablokowały Tomasza na prawdę. I dlatego mówi bardzo jasno, konkretnie: jeśli na rękach jego nie zobaczę śladu gwoździ, nie włożę palca w miejsce gwoździ i ręki mojej nie włożę do boku jego, nie uwierzę. Kiedy po ośmiu dniach znowu w wieczerniku są apostołowie i jest z nimi Tomasz, to Jezus od razu zwraca się do niego i karci go słowami: podnieś tutaj swój palec i zobacz moje ręce, podnieś rękę i włóż w mój bok i nie bądź niedowiarkiem, lecz wierzącym. Zawstydzony i upokorzony Tomasz pada na kolana przed Panem i z wielką żarliwością woła: Pan mój i Bóg mój. Zrozumiał, że popełnił błąd i teraz wyznaje bardzo mocno wiarę. Ale Pan Jezus nie ustępuje w dalszym ciągu, wyrzuca mu to, że nie uwierzył świadectwu dziesięciu apostołów, którzy widzieli go po zmartwychwstaniu. I dlatego niejako podsumowuję ten fragment Ewangelii, mówiąc: uwierzyłeś, Tomaszu, bo mnie ujrzałeś. Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. Pytanie, czy potrafimy uwierzyć, czy może mamy momenty zwątpienia i niewiary jak Tomasz. Dziś, choć widzimy wzrost uczestnictwa w liturgii wielkanocnej i w naszej parafii, i w wielu parafiach, z czego się cieszymy, to jednak trzeba sobie powiedzieć jasno, że nie brakuje współczesnych Tomaszów, którzy mają problem z wiarą w tajemnicę męki, śmierci i zmartwychwstania Jezusa. W jednym z włoskich liceów nauczycielka religii postawiła prowokacyjne pytanie młodzieży. Jaka jest różnica pomiędzy Chrystusem a świątecznym Mikołajem? W odpowiedzi jednego z uczniów usłyszała: taka, że ten ostatni, czyli Mikołaj, istnieje naprawdę.
Iluż specjalistów od tak zwanej indoktrynacji próbowało wmówić nam, że Jezus jest wytworem rewolucyjnej wyobraźni sfrustrowanych Żydów z Palestyny, a znany francuski filozof René Girard napisał: jak można dopuścić myśl, że pewien młody Żyd zamordowany dwa tysiące lat temu w sposób, który od dawna został zaniechany, mógł być wcieleniem wszechmocnego Boga. I na te wątpliwości daje piękną, jasną, klarowną odpowiedź kto? Święty Jan Paweł drugi, który napisał: Chrystus nieustannie wzywa Kościół, tak jak kiedyś apostoła Tomasza, aby dotykał jego ran, to znaczy uznawał jego pełne człowieczeństwo przyjęte od Maryi, ofiarowane w chwili śmierci i przemienione przez zmartwychwstanie. Bo Kościół, podobnie jak Tomasz, klęka przed zmartwychwstałym, otoczonym pełnią boskiej chwały i woła bezustannie: Pan mój i Bóg mój. Czy ja potrafię w momencie, kiedy na ołtarzu widzę prawdziwe ciało i krew Chrystusa, konsekrowane przez kapłana, mówić jak Tomasz: Pan mój i Bóg mój? Czy wierzę w Jego żywą obecność, tak jak apostołowie ujrzeli Go po zmartwychwstaniu? Bo ten Jezus pod postacią chleba i wina jest wśród nas, ale żeby Go rozpoznać, trzeba w Niego uwierzyć. Bóg w Trójcy Świętej jedyny jest miłosierny i pragnie udzielać nam swoich łask, ale trzeba powrócić do pierwotnej gorliwości, odkurzyć na nowo naszą wiarę i bratnią miłość. Trzeba powrócić do pełnego zaufania Jezusowi, który razem ze zmartwychwstaniem, tak jak apostołom, przynosi i nam wieczną radość i wieczny pokój. I to właśnie próbowała nam przekazać w swoim dzienniczku święta siostra Faustyna Kowalska, nazywana apostołką Bożego Miłosierdzia, prosta dziewczyna ze wsi, która zajmowała się posługami domowymi w klasztorze, wybrała drogę powołania, ale to właśnie ją wybrał Jezus do tego, aby była jego sekretarką, aby opisała w dzienniczku te wszystkie głębokie życiowe, głębokie duchowe przeżycia, które miała, czyli głębię poznania tajemnicy Bożego Miłosierdzia i jej kontemplację w codzienności, aby też opisała zmagania i walkę oraz trudy związane ze słabością ludzkiej natury. Można powiedzieć, że dzienniczek, warto do tej lektury się odnieść i warto ją przeczytać, przemodlić, zawiera nade wszystko orędzie o miłości miłosiernej Boga do człowieka, które siostra Faustyna miała przekazać całemu Kościołowi i całemu światu.
I dlatego święty Jan Paweł drugi, który można powiedzieć po świętej siostrze Faustynie jest takim drugim apostołem Bożego Miłosierdzia, to on ją kanonizował, to on ogłosił Niedzielę Miłosierdzia Bożego, nazwał dzienniczek Ewangelią Miłosierdzia, pisaną w perspektywie dwudziestego wieku. My dzisiaj patrzymy, moi drodzy, na Boga w trzech osobach i widzimy, że On jest wielkim, bezkresnym oceanem miłosierdzia. Po pierwsze, Bóg Ojciec jest miłosierny. Świadczy o tym sam Jezus, kiedy mówi: bądźcie miłosierni, jak miłosierny jest wasz Ojciec Niebieski. Jego fundamentalnym aktem miłosierdzia jest stworzenie świata i człowieka w tym świecie. Ale kiedy wsłuchujemy się w ewangeliczny opis, kiedy Ojciec miłosierny odpuszcza synowi marnotrawnemu grzechy, to widzimy obraz Boga Ojca, który w pełni udziela nam daru swego miłosierdzia i przebacza nasze słabości. Czy wierzę w Boga Ojca, który jest miłosierny? Po drugie, Jezus Chrystus jest miłosierny. Jezus, który przychodzi na ziemię, aby wypełnić wolę Ojca i aby dokonać pojednania nieba z ziemią, Boga z człowiekiem, aby dokonać zwycięstwa nad złem i naszego odkupienia. On mówi: miłosierdzia pragnę, nie krwawej ofiary, poznania Boga bardziej niż całopaleń. Można powiedzieć, że Pan Jezus tym gestem zapoczątkował nowe stworzenie. Jak bardzo Bóg musi nas kochać, skoro pozwolił przybić do krzyża swego umiłowanego Syna i wszystkim ludziom ofiarował swoje wielkie miłosierdzie, a wraz z nim dar zbawienia. I wreszcie po trzecie, Duch Święty jest miłosierny. Najpierw apostołowie w Wieczerniku, a przez ich ręce ludzie wszystkich czasów otrzymali od Jezusa najcenniejszy dar, dar przebaczania grzechów w sakramencie pokuty. Dlatego jak słyszymy, Pan Jezus mówi w dzisiejszej Ewangelii: weźmijcie Ducha Świętego, którym grzechy odpuścicie, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. Kierownik duchowy i spowiednik siostry Faustyny, błogosławiony ksiądz Michał Sopoćko, pisze, że Duch Święty jest darem Bożego Miłosierdzia. Ducha Świętego zowiemy miłością i darem. Miłością dlatego, że z niej pochodzi, że ona jest początkiem i znamieniem Jego, że ona nadaje imię swoje, bo jest osobą miłości Ojca i Syna.
Ta tajemnica Bożego Miłosierdzia, którą dzisiaj rozważamy, jest zaproszeniem dla nas do postawy uwierzenia i potwierdzenia jej czynami, bo jak pisze święty Paweł apostoł, wiara bez uczynków martwa jest. I dlatego ważne jest, żebyśmy w tym tygodniu miłosierdzia, wierząc w to, że Bóg jest miłosierny i okazuje nam swój bezmiar miłosierdzia, zwłaszcza w sakramencie pokuty, potrafili to miłosierdzie czynić wobec naszych bliźnich, wobec braci i sióstr, których spotykamy na drodze. I kolejny apostoł Bożego Miłosierdzia, a zwłaszcza dzieł miłosierdzia, święta Matka Teresa z Kalkuty mówi: wrażliwość na innych jest początkiem drogi świętości. Ona jest dla nas przykładem pełnego zaufania Bożemu Miłosierdziu. Najpierw spędzała przynajmniej godzinę na adoracji Najświętszego Sakramentu, uczestniczyła w Eucharystii, a później wraz ze swoimi siostrami wychodziła do posług wobec ludzi najuboższych, najbiedniejszych, żyjących gdzieś na ulicach Kalkuty, w slumsach, ludzi, którym przywracała godność dziecka Bożego. Dlatego dzisiaj prośmy gorąco, abyśmy przeżywając Niedzielę Bożego Miłosierdzia, potrafili uwierzyć w tajemnicę i zarazem świadczyć o Bogu, który jest miłosierny, Ojcu, Synu i Duchu Świętym. A w tym rozpoczynającym się Tygodniu Miłosierdzia okazywali prawdziwą troskę i pomoc tym, którzy są biedni, pogubieni, osamotnieni, którzy są poranieni, cierpiący, a może utracili wiarę. Prośmy gorąco, abyśmy naszą postawą pomogli im, aby na nowo doświadczyli prawdy o Bożej miłości. Miłości, która wypływa z wiary w Boga miłosiernego, ale także z konkretnych uczynków miłosierdzia chrześcijańskiego. Amen.